Cześć, Maja i Róża. Dzisiaj specjalnie dla Was jest ubrana choinka. I nagrywamy 11 grudnia. Popatrzcie, jaka ładna.
Patrzcie nawet, a
A tu jest ta balerina.
ja mam taką samą choinkę, ale za to nie mam takich z takimi, tylko mam z takimi, ale srebrne.
Srebrne. A ja tutaj mam napisane Maja.
I nie mam takich dwóch różowych, tylko mam też fioletowe. Mam też fioletowe, mam tylko jedno różowe, a fioletowe tak jest jeszcze. Ja otwierać.
No dobra, to zaczynamy.
Mogę ja pierwszy?
No, możesz pierwsza. A Róża, Róża, chyba najbardziej ciebie ciekawi tylko ta czekoladka. Z Mikołajem masz. A ja mam za to z bałwankiem. O. Tak. Jemy, bo nie ma na co czekać.
Całe.
Już ja. Dobre są te kalendarze Kinder. Normalnie są takie fajne. No. Trochę. Dobra. Róża. No nie mów, nie mów. Tam jest twój. To jest twoja jedenasteczka.
Pokaż jedenastkę.
Jedenastka. Nie wiem, co tam jest. Może jakaś tam na choinka malutka. O! Ale za to z miśka.
A ja mam z aniołkiem. Z aniołka.
Pokażesz nam Hajusia? Może masz choinka.
A ja mam z aniołkiem, no.
Ja idę sobie zawiesić do mojego pokoju.
Jeszcze ja otworzę. Serduszko! Róża miała zawieszkę na choinkę. Teraz czytamy zadanie. Z czego znana jest Laponia? Zdobądź informacje na ten temat. O, no to takie teraz geograficzne sprawy.
No a z czego jest znana Laponia? Z czego jest znana Laponia? Kto tam mieszka w Laponii? Różuś? Kto mieszka w Laponii?
Oni mają takie czarne skóry.
Ale nie, nie mają czarnej skóry. Kto mieszka w Laponii?
Te takie zwierzę, lamy, czy jakieś takie.
Nie.
Lamy?
Nie wiecie, kto mieszka w Laponii?
Święty Mikołaj.
A no tak!
Tak.
Ciekawostka. W 1962 roku Stany Zjednoczone wydały pierwszy świąteczny znaczek pocztowy. W 1962? To strasznie dawno temu!
No. Dziadek się urodził. To 60 lat temu.
60 lat temu! Jak to dawno.
Tak. Dajcie łapkę w górę i subika, no to pa pa.
Pa!